Where you are, and I feel that it can't be that far. Now I know, 'cause they told me that raindrops are bringing you back here to me. Now I know.
Hej, hej, dzisiaj Was zapraszam, dobra, jest wieczorek. Przed y, moimi półkoloniami jestem mega podekscytowana. Na dworze pada lekko deszcz, ma być podobno burza, więc się boję, jak wszystko będzie jutro wyglądać. Mam nadzieję, że padoki i w ogóle ujeżdżalnia nie będzie zalana. Jezu, moi drodzy, ogólnie to naprawdę grzmi. Naprawdę. Ja się tak wystraszyłam. Ja się boję takich nagłych dźwięków, że po prostu tak nagle stanęłam i się zastanawiałam, co to, a to jest burza. Nie wiem, czy to tutaj, czy to będzie też w stajni. Moja siatka się prezentuje oto tak. Ma tutaj wszystkie szczotki, które widzieliście w unboxingu. A tutaj mamy tego Magic Brusha. Miałam nagrać jego unboxing, jednak z tego zrezygnowałam. Ehm... I ogólnie on tak oto wygląda. I dzisiaj będziemy pierwszy raz czyścić nim konia. Witam Was dzisiaj teraz, Zosia z przyszłości i tutaj widzieliście, że Bajka sobie wszystko lizała, dlatego że tutaj miała w ogóle paszę trochę porozrzucanej ogólnie owies. Ehm, I sobie tak grze lizała kurz oraz gryzła czasem boks. Ehm, a więc to właśnie robiła. Bryzia już osiodłana. Hejka! No hej. Jezu! To jak mocno pada. Ogólnie to tak. Tutaj teraz Nelsonikowi rozczesywałam grzywę i macie tutaj połączone różne czyszczenie koni z różnych dni. I także nie było tutaj wielu treningów, dlatego że po prostu ym, jedna grupa musiała ścielać wtedy w boksy i był tylko jeden trening, gdy akurat jeździłam na oklep, a więc będziecie mogli go zobaczyć.
Tej Nelsonika odwiązywałam i ja ogólnie słupa nie umiem zbytnio wiązać, wiążę tak, jak mnie uczyli yy, rok temu. A więc tak wiążę, chociaż tak zapamiętałam to, ale się to sprawdza, a więc tak wiążę. Witajcie, moi drodzy. Na samym końcu teraz jest vlog, jakby wiecie, jazda. Yy, dlatego, że po prostu postanowiłam, że tak będzie najlepiej. I tutaj, moi drodzy, sobie skakaliśmy, był już galopik. Jazda ogólnie trwała dwie godziny. Ym, było tam kilka takich problemów, ale to nie największych. Ym, bardzo fajnie mi się jeździło i powiem wam szczerze, że tutaj już widać, że na batalii się lepiej trzymałam niż na bajce, yy, w vlogu, yy, w różnych vlogach, a więc najwyraźniej to był właśnie wynik tego, że ym, po prostu dziwnie się na bajce czasem galopuje. I tego to był właśnie wynik, bo widzicie teraz, że ja bardziej tak siedzę w siodle. Skakaliśmy sobie takie krzyżaczki, były tylko i wyłącznie krzyżaki, było, były niższe, były wyższe. I sobie tak oto tak po prostu skakaliśmy, a później był oklep.
I nadszedł czas na oklep. Trochę były problemy techniczne, bo trochę się nie umiałam dogadać z batelką, ale tak to wszystko poszło ok. Ja już się z wami żegnam i widzimy się już w kolejnym odcinku, moi drodzy, a więc do zobaczenia i cześć!